Witam Was na kanale Tiny World. Dzisiejszy film jest kolejną częścią serii Świąteczne Smaki. Zapraszam na chrupiące krokiety z kapustą i grzybami. Do trzystu pięćdziesięciu gramów mąki pszennej dodaję trzy jajka, trzysta mililitrów mleka, szklankę wody, łyżeczkę proszku do pieczenia i szczyptę soli. Wszystko dokładnie mieszam trzepaczką, tak aby nie było żadnych grudek mąki. Tak przygotowane ciasto naleśnikowe odstawiam na pół godziny. sześćdziesiąt gramów ugotowanych w osolonej wodzie grzybów kroję w mniejsze kawałki. Kroję również na mniejsze kawałki pół kilograma ugotowanej kapusty. Kapusty przed gotowaniem nie płukałam, nie soliłam też wody do gotowania. Dałam za to kilka ziarenek ziela angielskiego i kilka liści laurowych, które przed krojeniem kapusty wybrałam. Kapusta jest kwaśna, a grzyby odrobinę gorzkie, dlatego warto dać sporo cebuli, co zrównoważy smak farszu. Obrałam dwie duże cebule, pokroiłam w kostkę i podsmażyłam na oleju. Przed końcem smażenia podlałam troszkę wodą, żeby cebula była bardziej miękka. Przestawiłam sobie na dalszy palnik patelnię, na której przygotowywałam farsz, a ja wzięłam się za smażenie naleśników. Z tej porcji ciasta wyszło mi dziewięć naleśników, przy czym do krokietów zostało tylko osiem. Wodę, w której gotowały się grzyby, przecedziłam przez gęste sitko, żeby pozbyć się ewentualnych zanieczyszczeń. Porządnie odparowałam. Powstał dzięki temu taki dosyć gęsty sos, który dodałam do farszu. To wzmocniło jeszcze ten grzybowy smak tego farszu. Przyprawiłam go sporą ilością pieprzu, solą i majerankiem. Dużo łatwiej zawija się krokiety, gdy farsz jest zimny, dlatego przykryłam go i wyniosłam na czas smażenia naleśników na balkon.
Naleśnik musi być w środku bardzo dobrze wypełniony farszem, bo inaczej krokiet będzie miękki, wiotki i może się rozwalać przy smażeniu. Do panierowania przygotowałam dwa szerokie naczynia. Do jednego wbiłam trzy jajka i rozkłóciłam z odrobiną mleka, a do drugiego wsypałam bułkę tartą. Masę jajeczną oczywiście posoliłam i popieprzyłam. Ja zawsze panieruję najpierw wszystkie krokiety, a potem dopiero smażę. W tym czasie nagrzewa mi się olej na patelni. Krokiety smażę na głębokim oleju, dość mocno rozgrzanym.
Takie chrupiące z zewnątrz, a mięciutkie w środku, pachnące krokiety najlepiej smakują właśnie z domowym barszczem, dlatego w garnku obok zawczasu podgrzewam sobie odpowiednią porcję. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i zapraszam również na inne filmy na mój kanał, gdzie pokazuję, jak przygotować proste, smaczne, wigilijne potrawy, ale i nie tylko.